Siemanko, to strony Janusz Jasielski i dzisiaj jesteśmy na plaży w Niechorzu. Tak naprawdę jest tak bardzo fajnie, ładna pogoda, ciepło, niebieskie chmury, jest lekko pochmurnie, ale to nic, trochę mokry piaseczek, ale można na się jeszcze się pobawić. Niestety wracamy niestety do Tarnowa i to jest bardzo smutne. Tak niestety to wygląda. No niestety nie. Ale było bardzo fajnie, jak byliśmy my na, bok, na bokserze, lody, gofry. Było świetnie, boksery były bardzo świetnie. I a, a teraz jak jesteśmy tutaj na plaży, to jeszcze na trochę można zamoczyć jeszcze nogi. O, właśnie chodźmy zamoczyć właśnie stopy. Zasunę sobie, o, spodenki do, lekko do góry. Sprawdzimy, jaka jest woda. Czy zimna, czy ciepła. Dobra, idziemy. Właśnie coś takiego jest. I tak jest bardzo fajnie. Widzicie, jak jest bardzo fajnie. Sprawdzimy tą wodę. Jest chłodna woda. Bardzo dobra do kąpania. Jak będziemy jeszcze raz tutaj na, na wakacjach, to chciałbym, e, żeby były tutaj materace, parabany i takie właśnie rzeczy, żeby być jeszcze dłużej tutaj na plaży. I go-karty też były. Były bardzo świetne i tak naprawdę jak chodzi o fajne atrakcje, jakie, jakie tutaj były, można na też pograć też fajną grę. O, właśnie tutaj można pograć e, piłkę plażową. Jest tak bardzo fajnie. Można odpocząć. O, można się tutaj się napić się kawy, Sprite'a, Fanty, Pepsi. Jeżeli jest tu, jest tu Pepsi, bo w innych restauracjach jest Pepsi albo cola. Jest Pepsi. Tutaj jest bardzo świetna pogoda. Chciałbym kiedyś tutaj na, na wakacjach tu być. O, widzicie, słońce się dobija przez te chmurki. Bardzo świetnie mi tu jest. I tak naprawdę jak chodzi o tą plażę, to chciałbym tutaj najdłużej tu być. Tak naprawdę jest tak ekstra, żeby tutaj się zrelaksować, Pokopać, zakopać się, świetnie, świetnie. Nie można sobie robić e, e, dziury, ale, ale nie takie bardzo ogromne, dosyć ogromne. E, I tak naprawdę nie tylko, można też się poopalać, poleżeć na leżaku, jak, jak widzicie z tej właśnie strony. No i tak naprawdę można być też na tarasiku tutaj u góry, też można sobie zrelaksować, rozluźnić się, odpocząć tak bardzo fajnie. A teraz dajcie łapkę w górę i suba i siema.